Jeśli drażni Was, że przeglądając internet zapisujecie sobie w różnych serwisach inspiracje kulinarne, a potem nie pamiętacie, gdzie co było, nigdy nie odszukujecie przepisu, który wcześniej Was zainteresował, to mam coś, co może Was wesprzeć. Jest to aplikacja Tefal, która wraz z ciekawym sprzętem o nazwie Cook4me Touch WiFi stanowią zgraną parę, dzięki której nie tylko szybko znajdziecie przepis oparty o to, co akurat macie w lodówce, ale równie szybko przygotujecie potrawę, a intuicyjny ekran przeprowadzi Was przez poszczególne etapy, tak jak kuchmistrz ucznia. Tefal Cook4me to duży, ale nie przytłaczający sprzęt. Jego rozmiar sugeruje, zgodnie z prawdą zresztą, że będzie w stanie ugotować obiad dla większej, na przykład sześcioosobowej rodziny. Ze względu na jego funkcjonalność i mnogość zastosowań nie będziecie go chować do szafki, dlatego warto wspomnieć, że jego elegancki styl będzie dobrze komponował się w różnych stylach kuchni. Tefal, jak w większości swoich sprzętów, postawił tu na ponadczasowe, czarne, błyszczące wykończenie z delikatnymi, chromowanymi elementami. Cook4me najbardziej wyróżnia pokrywa, która posiada podświetlenie LED sygnalizujące etap gotowania. Elementy konstrukcyjne są dobrze opisane, co sprawia, że sprzęt jest intuicyjny i właściwie nie będzie potrzeby, aby korzystać z dołączonej instrukcji. Gdybyście nawet mieli wątpliwości, jak coś wykonać, to macie wyświetlacz, który prezentuje zdjęcia i filmy związane z poszczególnymi etapami przygotowania posiłków. Warto podkreślić, że ekran jest ruchomy i można z niego korzystać pod różnym kątem, co nie tylko ułatwia przechowywanie urządzenia, ale sprawia, że jest ono komfortowe w użytkowaniu przez domowników o różnym wzroście. Ale do ekranu przejdziemy później. A teraz zajmijmy się resztą zestawu. W standardowym wyposażeniu otrzymujecie też zestaw do gotowania na parze, który możecie z powodzeniem przechowywać wewnątrz urządzenia, kiedy akurat go nie używacie. Jeśli chcecie, możecie swój zestaw rozbudować, kupując dodatkowe akcesoria, co dodatkowo zwiększy wachlarz możliwości i sprawi, że Tefal Cook4me zastąpi jeszcze więcej sprzętów małego AGD w waszych domach. Do wyboru macie dodatkową pokrywę Extra Crisp, dzięki której zapieczecie wasze potrawy, formę do ciasta, w której upieczecie nawet sernik oraz zestaw 6 szklanych słoiczków niezwykle przydatnych do przygotowania m.in. deserów. W Cook4me podoba mi się to, że element Smart, czyli wyświetlacz i możliwość połączenia go z aplikacją nie są dodane na siłę, a stanowią integralną i mającą sens całość. Wyświetlacz jest duży, jasny i cechuje go dobra responsywność. Z jego poziomu możemy nie tylko wyszukać interesujący nas przepis, ale także zobaczyć film instruktażowy czy podejrzeć czasomierz. Mogłoby się wydawać, że aplikacja zatem jest tu zbędna, ale nic bardziej mylnego. Z jej pomocą możemy sobie wcześniej wygodnie z poziomu kanapy przejrzeć propozycje przepisów, wyszukać przepis na podstawie tego, co akurat mamy w lodówce, czy tego, ile czasu akurat możemy na gotowanie w danym dniu poświęcić.
W tej chwili mamy do dyspozycji ponad 400 przepisów, a największą część stanowią te do wykonania w 10 do 15 minut. Co więcej, baza przepisów stale się rozrasta. Użytkownicy mogą dodawać swoje autorskie przepisy, a Wy, zanim wyślecie je do urządzenia, możecie sprawdzić, jakie oceny zebrały u innych użytkowników. A jak ten sprzęt się sprawdza? Wybór przepisu jest łatwy, wiele z nich jest dodanych przez Tefal, co sprawia, że wydają się być skrojone pod to konkretne urządzenie. Niezależnie od tego, czy szukacie posiłku mięsnego, czy wegetariańskiego, zawsze znajdziecie coś dla siebie. Po wyborze przepisu Cook4me przeprowadzi Was przez proces gotowania i poza okazjonalnym wyrzutem pary możecie zapomnieć o jego działaniu. Po zakończeniu gotowania przypomni Wam o tym sygnałem dźwiękowym i po automatycznej dekompresji będziecie mogli otworzyć pokrywę i cieszyć się świeżo przygotowanym daniem. Mnie zaskoczyło, że wszystko tak szybko się ugotowało i nawet gulasz da się zrobić w około pół godziny. Zatem chętnie skorzystałem z opcji utrzymywania ciepła i mogłem poczekać na pozostałych domowników czy gości z gotowym daniem. Cook4me daje też możliwość rozpoczęcia gotowania czy podgrzewania o wybranej godzinie. Jeśli nie chcecie korzystać z przepisów, to nie musicie się nimi ograniczać. Cook4me posiada 12 trybów ręcznych, które bardziej wprawionym użytkownikom pozwolą eksperymentować, a nawet tworzyć swoje własne przepisy. Przygotowanie urządzenia do następnego użycia jest dziecinnie proste i urządzenie samo o tym Wam przypomni. Najpierw zasygnalizuje, że trzeba opróżnić pojemnik na skropliny, a następnie akcesoria i misę możecie spokojnie umyć w zmywarce. Wszystkie akcesoria wydają się lekkie i trwałe i są dostępne w sklepie Tefal. Co ciekawe, w sklepie Tefal znajdziecie też części wymienne i przydatne informacje, co robić, gdy coś w sprzęcie nie działa poprawnie. Można powiedzieć, że sprzęt powstał w duchu Zero Waste, gdyż jest w całości naprawialny przez okres 15 lat, a elementów, które mogą go trwale zepsuć, wydaje się niewiele. Tefal Cook4me Touch Wi-Fi to sprzęt, który przyda się w każdej rodzinnej kuchni. Kulinarni nowicjusze docenią go za szybkość i łatwość w przygotowywaniu potraw z przepisów. Natomiast osoby doświadczone w gotowaniu mogą skorzystać z wielofunkcyjnego trybu ręcznego. Cook4me przyda się zarówno do przygotowania kolacji dla dwóch osób, codziennego obiadu dla czterech, czy dań na sześcioosobowe przyjęcie.